Siemaneczko, tutaj Xmode. A dzisiaj nagrywam arenę 1vs1. O, coś nie weszło. Ach, chciałem już, chciałem już, ale nie udało się. Aha, znowu sami. Super. I chciałem powiedzieć, piszcie w komentarzach pod tym filmikiem, czy chcecie, żebym nagrywał Minecrafta i Lola. Nie wiem, piszcie, nagrywaj Lola, czy coś takiego, żebym wiedział. No. A co do... I będę próbował pod każdym filmikiem jakiś konkurs robił. Pod tym filmikiem, nie wiem, konkurs, napiszcie wygraj albo coś. No wygraj. Napiszcie, o Jezu, napiszcie wygraj, to ja będę losował i ten, kto wygra, będzie mógł ze mną zagrać 1 vs 1. Tak, chyba 5 rund czy coś takiego. Będę próbował. No. Jak wygra ze mną, to dostanie skrzynkę chroma. O. O. Może jak będę grał z Global Elite, to będzie bardzo ciężko pewnie. A, i zdobyłem wreszcie golda, znowu. Znowu, dzisiaj zdobyłem wreszcie golda, znowu. No. No i piszcie w komentarzach. No, a co do tamtego poprzedniego konkursu, to jeszcze to ja nie wiem, bo mało komentarzów jest. No. Jak będzie więcej, to będę. Uuu, ale headshot. Jestem sam? Nie. Nie. O, jest. No. Dałem nauczkę. Znowu na noże.
O, no. A. Chciał mnie zaślepić. No i jak ktoś wygra, to ja spróbuję jutro z nim zagrać. I wrzucę jutro, tak. Ale... Ach. Teraz to wziął. Dobra. O, USP. Słabo, słabo. O, killłem, lol. No bo nie widziałem. Wow. Aha, no tak, M44S. No, tu grać na arenie M44S to ma prosto, tu się niczego nie uczy. No, że... No. Ja bym chciał... No, może będzie SSG. O, <laughs> akurat jak powiedziałem. Kurczę, zły flash. O, tutaj mamy jeden. Kurczę, tak blisko. Ło, kill, jest. No, ja nie mogę, jaki cel. No i chyba wszystko już powiedziałem na temat. A, i możecie zapraszać. Zapraszać. Tutaj. Macie mnie, widzicie. Możecie zapraszać. Ale nie przyjmuję leveli, którzy mają 0. Musicie mieć jeden. Przynajmniej jeden. No. Jeden poziom na Steam. I mogę z wami nagrywać, jak chcecie. Headshot. O. Tak trochę mało mówię, bo chcę się skupić i jest headshot. O.
Dobra. Dobra, idzie. Dobrze. No nie, no. Trafiłem coś. O. Mało, mało, mało. Jest. O, jest git. No, AWP to jeszcze nie pokazałem swojej klasy. O, ja już go widziałem, chciałem strzelić, ale szybszy. Dobra, jadę z tym koksem. O, jest. 80 tylko zabrał, spokojnie. Headshot był. O, jest. O, coś mi lagło. Niedobrze. Kurczę, mało HP. Nie wiem, czy to ugram. Szczerze. No już miałem na niego heada. O nie, no nie. No. Jeszcze no. Będę nagrywał, będę próbował co dzień albo w jeden dzień dwa. Jak będzie nowa arena. Dobra, zaczynamy. No, fajne. Może dwie sobie zagramy rundki. Bo bardzo fajna arena. Dobra.
Ach, właśnie, właśnie, właśnie. Tam wychylają. <laughs> Ja bym wolał czymś innym niż akacza, naprawdę. No, akacza z daleka to ja jestem taki słaby. Raz się uda, raz nie. I udało się. Headshot. U, Aki. O, flash. Tam się schował. O już, już chciałem. A. Aha, dobra, już wiem.